Czy ty mówisz I am stressed? Czy mówisz I'm stressed out? Bo prawdopodobnie mówisz I am stressed. Ja myślę, że każdy w Polsce mówi I am stressed, przez to, że oni nawet nie wiedzą, że coś tak jak I am stressed out istnieje. I czy możesz powiedzieć I am stressed? Eh, ja, chyba tak. Ale nativi, z tego co ja słyszałem, tak nie mówią. Albo częściej mówią I am stressed out. Bo prawdopodobnie jak się uczysz angielskiego albo jakikolwiek język, to prawdopodobnie chcesz mówić w tym języku tak jak normalni nativi mówią w tym języku. To czy możesz powiedzieć I am stressed? Oczywiście, że tak. Ale czy to brzmi naturalnie? Nie. To jak chcesz nadal mówić I'm stressed, możesz mówić I'm stressed, ale jak Amerykanin będzie słyszał, że ty mówisz I'm stressed zamiast I'm stressed out, to on będzie myślał, że ha, to brzmi dziwnie, ale nikt cię nie zaresztuje, nikt cię nie pobije, nikt cię nie weźmie do więzienia, okay? Nikt cię nie, nie strzeli w ryja przez to, że nie powiedziałeś out. No może ktoś. Nie, okej, prawdopodobnie nie. Ale dodaj ten out, czemu nie? Czemu nie? Powiedz stressed out. Dam ci kilka przykładów. Możesz powiedzieć, man, I'm really stressed out. Albo he is stressing me out. Albo last week I was so stressed out because I was getting ready for my test. Też możesz powiedzieć, every time I practice my English, I get really stressed out. Albo, hey, I'm speaking with a native speaker right now and I'm really stressed out. To po prostu dodaj out. Nie mów tylko stressed, mów stressed out. Ok? Zapamiętaj to. I zacznij tak mówić. Jak chcesz. Jak nie chcesz, to nie musisz mnie słuchać. Możesz powiedzieć, hej, idź do cholery, Dave. Ja nie muszę słuchać to, co ty mi mówisz. A i nie musisz. Okej, i to wszystko. Na razie. Cześć.